Witam, jestem George i pochodzę ze Stanów Zjednoczonych. Dzisiaj zaciekawię Was informacjami o moim rodzinnym kraju. Oto flaga i herb Stanów Zjednoczonych. Nasz kraj leży w Ameryce Północnej. Stany graniczą od północy z Kanadą, od południa z Meksykiem. Nasz kraj jest oblewany przez wody dwóch oceanów, od zachodu przez Pacyfik, a na wschodzie przez Atlantyk, oraz na południowym wschodzie przez Morze Sargassowe. Aha, jeszcze zapomniałem o Zatoce Meksykańskiej na południu. A teraz trochę suchych faktów. Niestety nie nauczono mnie czytać i pisać, więc macie tutaj wydrukowane podstawowe informacje o moim kraju. Tak bardzo was lubię, że pozwolę wam posłuchać mojego hymnu państwowego. Jesteśmy jednym z największych producentów surowców mineralnych. Oto one: cynk, gaz ziemny, miedź, molibden, nikiel, ołów, potas, ropa naftowa, rtęć, uran, węgiel, wolfram, złoto, srebro. Nasz kraj jest podzielony na 50 stanów. Oto 5 największych: Alaska, Teksas, Kalifornia, Montana, Nowy Meksyk. Teraz pokażę wam, cuda naturalne i architektoniczne w Stanach. Park Naturalny Złe Ziemie. Ukazuje on erozję miękkich skał. Park Naturalny Yellowstone. Park Narodowy Yosemite. Góry Grand Teton. Wielki Kanion. Kraina Łuków Skalnych. Góra Rushmore. Most Golden Gate. Empire State Building. Statua Wolności. Ciekawostki. Naszej konstytucji broni najnowocześniejsza armia świata mogąca się pochwalić najlepszym uzbrojeniem, najlepszym wyszkoleniem wojskowym. W jej posiadaniu znajdują się najnowocześniejsze okręty, samoloty i pojazdy lądowe. Kolejną ciekawostką jest kosmodrom. To centrum kosmiczne i port kosmiczny zarazem. Leży na półwyspie Floryda. Nosi nazwę Johna Kennedy'ego. Stąd właśnie wystartowała rakieta, której załoga jako pierwsza na świecie postawiła nogę na Księżycu. Stany to nie tylko kraj żołnierzy i kosmonautów. Osiągnięcia w dziedzinach cywilnych też są imponujące. Produkujemy największe na świecie samoloty pasażerskie Boeing. Są tworzone w największych fabrykach świata. Fabryki te zajmują obszar kilku hektarów. Ameryka to bardzo dynamiczny kraj. Z tej dynamiki słynie m.in. Las Vegas, miasto kasyn i hazardu, nazywane światową stolicą rozrywki i miastem grzechu. Las Vegas to nieduże miasto na zachodzie Stanów, zbudowane na pustyni trochę ponad 100 lat temu. 40-stopniowe opały nie są tam niczym niezwykłym. Jednak te miasto jest jednym z najdynamiczniejszych miast świata. Codziennie tysiące osób przyjeżdża tam i grając w kasynach przegrywa miliony dolarów. Ciągle grozi mu zalanie, ponieważ leży ono w dolinie. Niedaleko leży supertajny ośrodek badawczy lotnictwa wojskowego, słynna Strefa 51. Nasz kraj jest bardzo skomputeryzowany. Już prawie o wszystkim decydują komputery. Głównym ośrodkiem przemysłu informatycznego jest Dolina Santa Clara, nazwana później Doliną Krzemową. W tym kompleksie mają swoje siedziby największe firmy branży informatycznej. Największą z tych firm jest Microsoft.
Dobra, to już jest koniec. Żegnam was. Pozdrawiam. Haha. Uwierzyliście, że jestem kotem? Haha. Tak naprawdę jestem zombiem z pustyni strachu i terroru. W końcu się spotkamy. W porze mrocznych żniw. Skończyło się, a ja nie wiem, co robić. No co robić? Bo ha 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 ha. Bo ha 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 ha. Bo ha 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 ha. Ha ha i tak was wszystkich zniszczę. Zniszczę was. Słyszycie? To już jest wasz marny koniec. Ha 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 i ha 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 i.